Siemaneczko, jestem oczywiście MatematixTV, a jest to kolejny odcinek na moim kanale. Jest to pierwszy odcinek nowej serii o tytule Sposób na, w której pokażę wam różne fajne sposoby na ładne budowle. No to co? Lecimy! A w dzisiejszym odcinku sposób na ładny spawn w Minecraft. Czy zawsze, gdy któryś z kolegów wybudował spawn na serwerze, to wyglądał on tak? A chcielibyście, żeby wyglądał właśnie tak? W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak to osiągnąć. Dobrze, słuchajcie, tak jak widzicie, tamta strona wygląda tak. No a tutaj jeszcze stara wersja tego właśnie spawnu. Więc zacznijmy sobie zacznijmy sobie od boków, czyli od takich właśnie oto tutaj pięknych słupów. To oczywiście musimy sobie zniszczyć, ponieważ to już nie będzie nam w tej chwili potrzebne. Następnie tutaj budujemy właśnie taki oto słupek. O, na taką wysokość. I mniej więcej tutaj. I jeszcze jedno ponad. Dobrze. Gdy to już mamy, tak jak macie tutaj pokazane, zacznijmy budować prawie balkon. Ponieważ to się składa z balkonów. Jak widzicie, tu jest niestety drewno, więc trzeba to drewno, że tak się wyrażę, wyeliminować. Następnie budujemy taras. Pierwszy, nasz dzisiejszy. Na dwa bloki i lecimy w tą stronę. Tutaj i tutaj jeszcze jedno, bo tutaj jest zbudowane. W taki sposób, ale tutaj musimy to rozwalić i dobudować jeszcze jedno, tak jak mamy na tej części tutaj. Dobrze. Następnie teraz pora zająć się schodkami, które będą ustawione w taki sposób. Dobrze, gdy już postawiliśmy schodki, możemy sobie wejść do środka. Teraz możecie zaobserwować, jak to w środku wygląda. I rozwalić sobie tą całość. Już nam nie będzie potrzebna. Widzicie, dzięki temu tutaj mamy teraz ładnie kwarc, a nie tamte deski. Dobrze, to mamy rozwalone. Bardzo nam się to podoba. I teraz możemy sobie tutaj postawić już to. Następnie teraz rozwalamy to do końca. Właściwie nie, no dobra. Zróbmy na razie tutaj. I robimy sobie właśnie taką oto z tego kwarcu. To jest kwarc, filar kwarcowy. Takiego filaru kwarcowego sobie dokładamy. Następnie tutaj wypełniamy sobie to blokami, a na górze lecimy z filarami kwarcowymi.
W taki oto sposób. I tutaj też. Gdy już to mamy, wychodzimy na zewnątrz i budujemy sobie krzaczki. Po prostu liście dżunglowe. Tutaj Psychokumik pomaga, dziękuję mu oczywiście. A następnie teraz zajmujemy się dachem, czyli częścią dachową właśnie tego oto wieżowca. I tutaj też. Następnie tutaj, gdy już wybudujemy sobie takie coś, wchodzimy sobie do środka oczywiście i musimy zamontować szyby. W taki oto sposób na dwie. Dobrze. Mamy już prawie taras gotowy. Już wam pokazuję, jak to wygląda z zewnątrz. No, w porównaniu do tego, co było, jest pięknie. No to co? Ja buduję drugi taras i widzimy się za chwilę.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
Po zrobieniu mostu i postawieniu barierek, tak to się prezentuje. No i powiecie, super, Matematix, zrobiłeś z wyglądu, no ale podłogi w środku nam nie pokazałeś. Dlatego lecimy sobie do środka i pokażę wam, jak zamienić tą brzydką, craftingową podłogę na coś ładniejszego. Dobrze, więc podłogę sobie zrobimy w szachownicę, biało-czarną, beton i kwarc jest nam potrzebny. No i co? Stawiamy to w taki sposób. To będzie trochę ciężkie, ponieważ to są craftingi i mogą się otwierać. No właśnie jak ten. Ale stawiacie sobie oczywiście szachownicę i lecicie najlepiej na shifcie. To wtedy nie postawi się wam żaden blok. I tak to się będzie prezentować. Oczywiście pamiętacie, że jeżeli następna linia, no to do szachownicy robicie tutaj właśnie odwrotnie. Tak, żeby to prezentowało się. Oj, czekajcie. O, właśnie w taki sposób. Dobra, co? Timelapsik i widzimy się za chwilę. Słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie suba i lajka. No i oczywiście napiszcie komentarz. Ja żegnam się z wami i widzimy się w kolejnym filmie z serii Sposób na. Cześć!